Dzień dobry wieczór, witam wszystkich serdecznie, moi drodzy, sennaz z tej strony kampanie historyczne Państwa Krzyżowców i hrabstwa, Hrabstwo Trypolisu, misja czwarta przed nami. E, no i oczywiście wszystkiego najlepszego w nowym roku, bo jakby nie było, ten odcinek ukaże się już w pierwszym tygodniu nowego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. No to co? Ja nie, ale znowu klasycznie nie przedłużam, jedziemy. Misja czwarta, Hrabstwo Trypolisu.
Skoro uwinąłeś się z braćmi Truf, najwyższy czas, aby postawić węża przed obliczem sprawiedliwości.
Kim?
Duke Volpe roztoczył opiekę nad Duke'iem Beregardem i oddał mu Castellum Bocci w hrabstwie Trypolisu.
Fiu, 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 ale sobie rozdaję.
Lord Lacum poprosił o pomoc po tym, jak został wzięty w dwa ognie przez wojska węża i wilka. Raz zabezpieczony Lacum to idealny punkt, by wykończyć węża na dobre.
Ach, to wykończymy węża. Moi drodzy, dwie ostatnie misje, tak prawdopodobnie na pewno ta, raszykiem, żeby nie było, żeby nie przedłużać. Oj, oj, zaczynamy od pauzy.
Gra zatrzymana.
My za wiele nie potrzebujemy. <laughs> Tak się zastanawiam.
Gra w toku.
No nic do dodać, moi drodzy, no cóż, i wychodzi i tak. Spróbujmy ponowić misję.
Gra zatrzymana.
Zacznijmy od magicznej pauzy. Kurde. Hmm. A, bo on zaczyna od razu z. Mhm. No dobra.
Gra w toku. Gra zatrzymana. Gra w toku.
Spróbujmy jeszcze raz tak.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
I jak najszybciej asasynów wysyłamy.
Gra zatrzymana.
Eee, ja dobudowuję oczywiście targ.
Gra w toku.
Kasy na nic innego nie będę wydawał.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Nie wiem, zaryzykujemy zaraz.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Nie wiem, czy chłopaki nie są trochę za wolni, nie?
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Gra zatrzymana.
Dobra, my jeszcze tutaj nie przedłużając, e, dorzucimy... Co my tu właściwie chcieliśmy dorzucić? Parę ogródków.
Gra w toku. Gra zatrzymana.
Dobra.
Gra w toku.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
Dzięki temu możemy zapasy w spichlerzu trochę zmodyfikować.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Jedynkę tutaj. Szóstkę tutaj.
الشفرة حادة.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Ja chyba nie mogę za bardzo czekać, nie? Trzeba go tam jak najszybciej.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
حادة.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Idźcie tutaj, chłopaki.
ملاك مهمة سهلة.
Atakujcie go tutaj. Może jeszcze nie będzie miał wszystkiego.
نحن مستعدون للتحريك. المسيرة الطويلة.
Wylećcie już na górę. A, nie wiem, czy jeszcze.
الشفرة حادة.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
No zobaczymy, zobaczymy. Zawsze lubię takie sprawdzanie ilości, jakie są potrzebne do na przykład szybkiego ataku albo coś.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Tu, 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 tu. Zajmiemy się najpierw lewym, choć moglibyśmy musieli zająć tym z góry. <laughs> Też zobaczymy, może sobie do balisty zrobimy, co planowałem, ale zobaczmy najpierw, jak to nam z pierwszym
هدفنا بسهولة.
króliczkiem wyjdzie. Go, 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 chłopaki.
سيموتون.
Co wy tak żeście zwolnili nagle, no? Tam nie chcę narzekać, ale...
سموكم.
trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Wiadomość od wilka.
Czyżbym cię trochę nie docenił?
Tak troszeczkę. I tak troszeczkę. Okej. Żywności więcej nie dostarczymy.
Jesteśmy atakowani.
نحن على استعداد. مهمة سهلة.
Dawaj, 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 dawaj. A, bo on jeszcze najemników ma, skubaniec.
الشفرة حادة بسهولة.
A, zdążył zabudować. Chodźcie tędy. O kurde. O kurde.
كالريح.
Nie wiem, czy nawet damy radę. No zobaczymy. Zawsze możemy się łudzić, nie? Muszę rozegrać tą misję normalnie.
Wasza łaskawość?
Czterech.
نحن تحت أمرك. سموكم.
Może najemnika. A że ciężko zbrojnymi byśmy wleźli. Ciach. Dobra, jest ich trochę mniej. Chodzą chłopaki na górę. W ilości około kilkunastu. A skąd on tych?
ملاك الانتقام. حتفنا ينتظر. النوم الأبدي.
Dawać, dawać lorda!
إن شئت.
Dawać, bo najwyżej później będziemy mieli zabawę. Lord padnie, to będzie z góry.
حتفنا ينتظر.
Ja go tam.
النوم الأبدي.
Aha. Dobra.
Przejęliśmy kontrolę nad zamkiem, sir.
Dziękuję.
Trzeba coś zbudować?
Czas zemsty nadszedł.
Tak.
Żadnych jeńców!
Buduję sprzęt oblężniczy.
Aha. I szósteczkę tutaj miałem.
مولاي.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Więc wysyłamy.
نحن مستعدون للتحريك.
Mamy paru asasynów też.
المسيرة الطويلة.
Dobra. Część za nami zaliczona. No to strzelmy mały zapisik.
مولاي.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Szkoda, że tu nie można polować. Param, pam, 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 param, pam, pam.
مولاي.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
مولاي.
Będzie nasza jedynka.
To całkiem spory dystans.
Chodźcie chłopaki. Przyspieszymy trochę. Tutaj nie wiem, czy mnie chciał od nich ataku oberwać na twarz. Choć wolałbym, żeby fosy nie kopał, nie? A co to jest niegotowa ta katapulta?
Balista ustawiona na pozycji.
أمرك يا مولاي.
أعيش في خدمتكم. كما ترغب.
Dokąd Możesz na nas liczyć.
هدفنا؟
No, na razie to co jedyne, co możemy sprzedawać trochę drewna. Możemy tutaj dać szóstkę.
مولاي.
Balista ustawiona na pozycji.
Nie no, je. Ja nie kumam.
أمرك.
Balista ustawiona na pozycji.
No, a czemu balista nie może strzelać?
نقف على استعداد.
نحييك. نحن على استعداد. لن تسمع شيئا.
Nie rozumiem, jak Boga kocham, nie rozumiem.
Balista ustawiona na pozycji.
O.
Co w naszej mocy. Balista ustawiona na pozycji.
On się chyba będzie zbierał do mnie, do ataku na mnie, nie? Tak, chyba tak, bo już wszyscy niewolnicy i cała reszta leci.
Balista ustawiona na pozycji.
مولاي.
روحي كل انتقام.
Zawsze gotowi.
Balista ustawiona na pozycji.
Możemy sobie kawałeczek podjechać, może sobie postrzelamy w coś. Może coś mu zapalimy albo coś. Nie wiem jeszcze jak to wyjdzie, ale czemu nie?
Naciągnąć przeciwwagę.
My jesteśmy w stanie
Stan skarbca bez zmian, mój panie.
Podatki są troszeczkę za wysokie.
troszeczkę, odrobinkę maciupinku.
Nie, nie, nie ta kategoria. Pyk.
Balista ustawiona na pozycji.
لنصرك. سوف تتم.
Wiecie, chłopaki. Na górę.
Jesteśmy atakowani. Balista ustawiona na pozycji.
Oj, tu też czuję, że ciekawie będzie z przełamaniem tego.
Jakieś polecenia?
Czekamy na rozkazy.
أمرك يا مولاي.
Dobra, zresztą chodźcie wszyscy. O, super, dobra.
Balista ustawiona na naciągnąć przeciwwagę.
Coś tam, coś tam zapaliliśmy. Dobra, tego składzik się pali.
Naciągnąć przeciwwagę.
Ognia. A my tu już lecimy wszystkimi. Pyk.
Ludzie cię kochają, mój panie. Twoja popularność spada.
Superbe. Nikt nie powiedział, że będzie łatwo.
Balista ustawiona na pozycji. Naciągnąć przeciwwagę.
Dobrze, dobrze.
أعيش في خدمتكم.
Hmm. Zatrzymać chyba nie zatrzymam. Musiałbym mieć... Musiałbym mieć znaczny przyrost pieniążków. A na to chyba za bardzo już teraz nie mogę liczyć.
Wiadomość od węża.
A pora znikać.
Balista ustawiona na pozycji. Naciągnąć przeciwwagę.
Ilu my mamy tych zbrojnych?
نقف على استعداد.
Hmm.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
Zwyczajne racje.
Okej.
Złoto wpływa do naszego skarbca, ser.
Okay. Coś takiego damy. Może pojawią się minimalne podatki, to trochę to wszystko ruszy.
Balista ustawiona na pozycji.
Oj, czasem to zapalić to też jest magia.
Naciągnąć przeciwwagę. Balista ustawiona na pozycji.
Mhm. Bardzo ładnie wam wyszło.
Balista ustawiona na pozycji.
Dobra, weźmy
مولاي.
Wiadomość od węża.
łuczników.
O, tak sobie czasem myślę, że chyba... E...
Łucznicy w gotowości. Wyruszamy. Balista ustawiona na pozycji.
Dobra, niech sobie tam padają chłopaki. Dobra, i z żywnością to wyszło tak, że z żywnością nie mamy problemów. Możemy sobie dobudować nawet. Czy jest coś, co byśmy mogli jeszcze ściągać? Kamień z kamieniołomów, rzecz. Jeden kamieniołom, drugi, trzeci, czwarty.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować. Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Chyba to rozdmuchamy w normalną misję, nie? Żeby się troszeczkę pobawić. A, oczywiście nie mam wyboru.
Potrzeba drewna. Potrzeba drewna.
Mhm. Poczekam, jak chłopaki dostarczą drewno.
Balista ustawiona na pozycji.
Oż ty, flądro. Dobra, ty tam pięknie strzelaj. My tutaj sobie ładnie...
Potrzeba drewna.
Mhm. Chyba kupimy troszeczkę tego drewna, żeby sobie tak troszeczkę pomóc w rozbudowie. Mhm.
Potrzeba złota.
Dobra.
Nasz skarb pustoszeje. Lud czci twoją osobę, panie.
Podatki. Podatki mógłbym dać na minus sześć.
Nasz skarb pustoszeje.
O, właśnie.
Te podatki są niesprawiedliwe.
Balista ustawiona naciągnąć przeciwwagę.
Na pozycji.
Może zrobimy paru inżynierów, paru łuczników, czy coś tam, coś bujnemy z ekonomii. Moi drodzy, dorzucę troszeczkę tempa, żeby to się działo, działo.
Potrzeba drewna.
Na drewno poczekamy, nie będę nic kupował. Dorzucimy serki. O, idź sobie bachor. Sio. Psik, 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 psik.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Mhm. Dorzucimy jeszcze jeden domek. Może być i chmiel, jak się gdzieś trafi. Bo da się jeszcze postawić. Rozbujamy zaraz podatki, radość, szczęście. O, dobra. Jednak coś grubo rusza.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Dobra. I lecimy cały czas.
Balista ustawiona na naciągnąć przeciwwagę.
Na pozycji.
Go, go, balista.
Wasza łaskawość?
Skałość.
Co mamy zbudować?
Listę.
Buduję sprzęt oblężniczy. Balista ustawiona na pozycji. Naciągnąć przeciwwagę.
نحن في خدمتك.
Wiecie, co moglibyśmy zrobić?
سنترك حالا. هلم.
Powstrzymam go od otrzymywania kamienia. Tak zwanie odizolujemy go powolutku.
نزحف.
Oho.
سنترك حالا. هلم.
Aha, on patroluje łucznikami, tak? Chyba tak.
Potrzeba drewna.
Dobra, czekamy na wszystko. Oj, zobaczcie, jak przepięknie kamień leci. O, zaraz się rozkręcimy szybciej niż się wydaje. Składzik troszkę powiększymy, bo lubimy duże składziki.
سموكم. نزحف.
Balista ustawiona na pozycji. Balista ustawiona na pozycji. Naciągnąć przeciwwagę. Jesteśmy atakowani.
كما ترغب. سنترك حالا.
Nie, my z wieżyczką nie chcemy walczyć.
أطلق.
هلم.
Balista ustawiona na pozycji. Naciągnąć przeciwwagę.
O, Holender. O, Holender.
سموكم.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
O kurde. Ale mi tutaj zaraz wszystko przepalą.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
لنصر نصطاد.
Lordzie!
Wiadomość od węża.
To już koniec, mój przyjacielu. Spójrzmy prawdzie w oczy. Przegrałeś.
Ajajajajajajaj, ale mnie przejara zaraz.
Twoja popularność spada.
Mhm. No, trafienie w jedzenie to gruba sprawa. Mm. Dam radę.
سوف تتم. نبحث عن هدف. هدف.
To nie trafiają? Czemu? Takie różnice? Górki, dołki? Dobra, miejmy nadzieję, że trochę się uratowaliśmy.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Jedzenie już leci, także jest ok. Czekamy na browar, aż trafi do nas. Pyk.
سموكم.
No i tu dorzucę jeszcze paru łuczników.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Ok. Dobra, myślę, że kamienia nie ma co przesadzać. Z powrotem przyspieszyć.
Balista ustawiona naciągnąć przeciwwagę.
نحن في خدمتك.
Jesteśmy atakowani.
نزحف.
No.
سنترك حالا. هلم. نزحف. نحن تحت أمرك. سنترك حالا. سموكم.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Dobra. Jeszcze jeden browar. Panki piwarka poszły.
Nasz skarb pustoszeje.
Pan da ra da dam.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
مولاي.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Balista ustawiona na pozycji. Naciągnąć przeciwwagę.
Strzelać, strzelać cały czas, chłopaki. Strzelać, strzelać. Mhm. Nasi inżynierowie padli. Dostawimy też budyneczek.
Wasza łaskawość? Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
سموكم.
Balista ustawiona na pozycji.
Naciągnąć przeciwwagę.
Balista ustawiona na pozycji.
Okej.
Twoja popularność rośnie.
Przygotowaliśmy narzędzie.
Jeszcze jeden.
Wasza łaskawość? Daj nam zadanie. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy.
Jeszcze jeden idzie. Chyba w większości puszek pozbieramy. Drewna jest jeszcze u nas dostatek, to sprzedajemy cały.
Nie masz wystarczającej ilości towarów. Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Cały kamień.
Nasz skarb pustoszeje. Lud czci twoją osobę, panie.
Podatki. osiem, jedenaście, dwanaście na styk. Więc dochodzą jeszcze elementy
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
religijne.
Lud czci twoją osobę, panie.
Powolutku.
Jak możemy pomóc?
My tutaj damy jeszcze jedną balistę.
Buduję sprzęt oblężniczy.
I puszeczki.
مولاي. أمرك يا مولاي.
Naciągnąć przeciwwagę. Naciągnąć przeciwwagę. Naciągnąć przeciwwagę.
Wiadomość od węża.
O, tak sobie czasem myślę, że chyba... E...
Troszkę tak.
Naciągnąć przeciwwagę.
Troszkę tak.
Naciągnąć przeciwwagę.
مولاي.
Kurde, ile chmielu mamy.
مولاي.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Więcej puszek, więcej puszek.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Balista ustawiona na pozycji. Przeciwwagę.
Jesteśmy atakowani. Zrobimy co w naszej mocy. Naciągnąć przeciwwagę. Zrobimy co w naszej mocy.
Ma czym chłopaki tam poszli?
Opuszczam stanowisko na machinie oblężniczej.
Nie opuszczaj.
Zrobimy co w naszej mocy. Balista ustawiona na pozycji. Zajmuję stanowisko na machinie oblężniczej. Balista ustawiona na pozycji.
Dobra, doślemy trochę puszek.
مولاي.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
I chyba lecimy. A właśnie, jest jeszcze jeden domek. Zobaczę, czy zostanie na plus osiem. Powinno zostać na plus osiem. Przydamy drobną nadwyżkę kamienia.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Drobną nadwyżkę drewna.
مولاي.
Potrzeba więcej złota.
Balista ustawiona na pozycji. Zrobimy co w naszej mocy.
Dobra.
أعيش في خدمتكم. ليهجم المبارزون.
Chodźcie, puszeczki.
كما ترغب. هلم. نزحف.
Wasza łaskawość?
Sześć. Nadal idziemy na nadwyżeczki.
Nie masz wystarczającej ilości towarów. Balista ustawiona na pozycji.
No i dobijamy się do kolegi.
نحييك.
Misja przynajmniej będzie trochę dłuższa. No nie wrzucę pięciominutowego odcinka przynajmniej, no. Delikatnie niedopracowane ataki.
نقف على استعداد.
Ale w końcu się przebiliśmy.
مولاي. اخترقوهم.
Chwilkę to zajmie oczywiście. Dobra, tu mamy łuczników.
سموكم.
Potrzeba więcej złota.
Parę też możemy dosłać.
متعطشة. الأفعى تتحرك.
أمرك يا مولاي.
كلوا حديد.
هذا سهل جدا.
أعيش في خدمتكم.
ليهجم المبارز.
أمرك.
اخترقوهم.
سموكم.
Okay.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Jak za starych, dobrych czasów.
سموكم.
Jak za czasów szlaku.
Potrzeba złota.
نحييك. كلوا حديد.
No chłopaki trochę się przebijają przez tą wieżyczkę, no nie powiem.
نقف على استعداد. هذا سهل جدا.
Wiadomość od węża.
Kim ty jesteś, żeby rzucać mi wyzwanie i kwestionować moje prawo do tych ziem?
أطلق. سوف تتم.
Aha, nie trafiacie.
سنترك هذا.
Wiadomość od węża.
Ajajaj.
O, oszczędź mnie. Ja naprawdę zawsze chciałem być twoim sprzymierzeńcem.
Ja też, oczywiście. Ja zawsze chciałem być swoim sprzymierzeńcem, nikim więcej.
مولاي.
<laughs> Moi drodzy, zwycięstwo, udało się. Misja zaliczona. Może jednak lepiej by było zraszować tego na górze? No cóż, na razie to pytanie pozostanie bez odpowiedzi, a ja oczywiście dziękuję wam za uwagę.
Jesteśmy zwycięzcami.
Jak możecie, pozostawcie po sobie znak na kanale i zapraszam na kolejne odcinki. Pozdrawiam was, sennaz. Bye bye. A, P S. I oczywiście w nowym roku w końcu wezmę się za te zaległe, klasyczne tytuły duże, które się powinno zaleczy, zaliczyć, ale to już w formie streamików, także też zapraszam. Pozdrawiam was, trzymajcie się, bye bye.